Wiadomo, PKP, pociąg kiedyś przyjedzie, ale później, bo deszcz zalał gdzieś zwrotnicę. Są odjazdy, czemu nie, ale nie tam, gdzie ja chcę, a mi chce się dzisiaj od nas Skierniewice. Mają tu na Cieszyn czeski pociąg w kolorach papieskich, nawet połączenie z byłym Leningradem. Eurocity do Berlina, Intercity do Konina przez Mosinę, ale ja tam nie jadę. Wszystkie wsiadają paniska na SKM do lotniska, w Sochaczew wsiądą chłopy do roboty. Tylko nic na Skierniewice nie odjeżdża ze stolicy, a na inne miasta nie mam dziś ochoty. Jedzie kuszetka niemiecka, czeka Ostrów Mazowiecka i do Tłuszcza Lux torpeda z obłym zadem. Z szóstego peronu rusza osobowy do Olkusza, mnie nie wzrusza to, bo ja dziś tam nie jadę. Ja chcę właśnie tam, gdzie leje, gdzie zamiecie i zawieje, na nic mi odległa jakaś stacja sucha. Żaden Szczecin przez Police, wieźcie mnie na Skierniewice, tak przy kasach krzyczę, ale nikt nie słucha. A nad krajem się pileje, tor się krzywi i rdzewieje. To warunki trudne są, ja to rozumiem. Nie chcę się z koleją wadzić, już bym sam mógł poprowadzić taki pociąg, no ale ja nie umiem. Nie chcę zostać na tym wschodnim, zaraz mnie tu zjedzą głodni rezydenci tego dworca stołecznego. Czort już ze Skierniewicami, pożegnam się z menelami, do pociągu wsiądę byle jakiego. Czort już ze Skierniewicami, pożegnam się z menelami, do pociągu wsiądę byle jakiego.